No siemanko mordeczki, witam was na kanale Wiquss. Zmieniłem nazwę, ponieważ e, jeżeli wpisywałem, e, Wik- jeżeli bym wpisał na przykład Wiktor Podłoga, no to by nie wyszukało. E, no i co, dzisiaj kolejny odcinek Stunt Challenge po bardzo długiej przerwie, dziewięć miesięcy. E, no i dzisiaj dwa stunty mam do zrobienia. Zaczniemy sobie takim skokiem, skokiem po prostu. Zaczniemy sobie klasycznym skokiem. Ciekawe, czy ten bug nadal działa, bo dawno nie grałem w G T A. Oj, działa, no, no to dobrze. Jeżeli działa, to bardzo dobrze. To się przyda na pewno do jakichś stuntów lub, lub czegoś. No to jak mówiłem, mam dzisiaj trzy, dwa stunty do, przygoto-, do, ten, do zrobienia. No i zobaczymy, czy wyjdą, czy nie. Ty, może na Maze Bank wyląduje. O! U, uhu, hu, hu. Zostawcie subiczka, łapeczkę, bo chciałem do końca roku wbić pięćset subskrypcji. A jak nie pięćset, to już chociaż w sumie czterysta bym chciał wbić. A no i co? Przechodzimy na stanciocha numer jeden. Okej, no to tak. Daleko nie musiałem iść od, od tych ramp, tylko chodzi o to, że żeby się tak jakby rozpędzić. Um, no i nie wiem. Nie no wiem. No i stąd się rozpędzi, stąd się wybić, tylko że rufianem nie Bati. Um, no i wskoczyć um, na ten tutaj, um, no nie wiem, wejdę tu? Wejdę, o, tutaj. I żeby tutaj tak y, się właśnie dostać. Jakieś bumpy losowe właśnie też, żeby się tam dostać, zaliczam, żeby po prostu, wiecie, nie było jakoś bardzo ciężko. No i w sumie to tyle z ogłoszeń parafialnych. Zaczynamy robić stunty. No dobra, zobaczymy jak moja forma. Chociaż, chociaż nie wiem jak. Okej, z tego co już mi wiadomo w sumie, to trzeba większą prędkość. No to gdzieś może stąd. Kurde, nie mam no clipa. No nie, większa musi być. Może stąd na przykład.
No nie, teraz to do basenu. Ale co jest? Nawet do basenu nie wpadłem. Fajne to było. Dobra. Zobaczymy. No takiej prędkości nie będę brać. Może o, taką. No nie, no tak blisko. Uhuhu, no zobaczymy. I mo- jeszcze może jakieś bumpy losowe porobię coś. Nie, no już zahaczyłem. A teraz to w ogóle spadłem z motoru. No dawaj, Franklin. Franklin, wspinaj się. Dobra, respimy motor. Klasycznie. Rufionek ma być. Dobra. Chciałem też robić moją postacią z online'a. O kurde, ty, dobra. To, to prawie wyszło. No nie wiem, próbuję też jakoś tak no, przechylić ten motor, tak, wiecie, tak to się obrócić tym motorem, żeby większa szansa była, bo no bo jednak e, to też o to trochę chodzi w tym stancie. Tego stanta akurat e, nie brałem z TikToka, z YouTube'a, z nic, tylko brałem go po prostu, nie wiem, robiłem sobie jakieś losowe bumpy. No i, no i tak mówię, zrobię sobie stanta. No i wymyśliłem sobie go, nie? O kurde, ty, kolejny raz prawie wyszło. Takie życie. O, i teraz to w ogóle nie wyjdzie próba. Nawet nie doskoczę, no właśnie. Um, no nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, jak to z tym będzie, z tym stantowaniem całym. No nie! Nie, nie, nie. Nie. No ale wy widzieliście, jak ja byłem blisko. Nie. Po prostu nie umiem w to grać. No nie, no kolejny raz. Naprawdę? Ale dziwny ragdoll. No nie, no. Może jakiś padnie, pójdzie w ruch albo coś. Coś tamtego. No nie, no. No nie! No czemu ja nie wyhamowałem? No jakbym wyhamował, to bym to zrobił, no. W sensie nie chodzi mi o faile w stancie, tylko chodzi mi o to, żeby... Nie dokończę tego. Nie mam słów. Um.
Ojeju, nie. No jakbym miał robić standa do basenu, to okej, no. Plus jeszcze wam nie powiedziałem, ale teraz będę dodawać takie ala bonusy. Jakby, no nie wiem, może czasami jakiś bonus zrobię. No i właśnie dzisiaj mi przypadło, że mam zrobić, to cztery odcinki będę robić bonus. Czyli teraz czwarty odcinek, no to będę, no to zrobię bonus stunt. Jeżeli mi po prostu ten drugi nie wyjdzie albo któryś, no to mogę uznać, że jakby za tego po prostu to jest zamiana. To jest takie tro-, trochę, troszeczkę ułatwienie. Ale to chyba, że będę miał większy poziom, no to y, standarstwa, no to wtedy to zmienię. Ale jak na razie to nawet nie mogę się wybić z tego dobrze, no. Już mnie nosi, nie? Już mnie nosi. Nie no. No co? No co to jest? Jak ja mam się odbić? A ja może... No nie, no nie będę zmieniać inną, inną postać, bo Franklin ma najlepsze skillsy. Nie. Naprawdę nie. To się nie dzieje. Naprawdę nie. No nie, no co? No co to jest za ragdoll? Co to jest? Ja zaraz wyjdę z siebie, nie? <laughs> No nie, no. Ale teraz nawet ładnie było, ale to nie to. Co ja sobie za stanta przygotowałem? No co?
Yeah, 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 hey, yeah, uh, yeah, yeah, hey.
Co ja robię w ogóle sam? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić.
永远不可能都得得到满足，耍起了说唱不得走弯路，好多我身高是最后的归宿，看好多垃圾都死在 了半 路，兄弟等到 你东西都完了，钱都是 local，结 果是外货，死了当税错，老子们撇脱，有钱了少得买老 子 就 挥霍，看完 我流 飞 土匪，起码对脸吐口水，I got the money, I got the free， boss S V to V，无聊的话先制造一个外围，拿点 的耍的也 想让我奉陪，这多 兄弟多不得怕 再黑，干脆说阿发走还得在外国，Fuck me, look at me Fuck me, look at me 啊，fuck me。
A może tym właśnie... A może Hakuczu to zrobię? Ale nie no. A tam są te rampy, z których się wybi- z których się wybijałem. No proszę, zrób tego stanta, no nie no. No co ja mam z tym zrobić? Naprawdę nie wiem. Nie wiem, jak, jaką wy macie widoczność na to, czy, czy dobre światło jest, czy nie, bo coś nie bardzo wiem. Nie.
Jeżeli ten stunt nie wyjdzie, to po prostu to się będzie zliczać jako bonus do następ-, do, e, za następne cztery odcinki. No i chyba tak będzie, że będę musiał tego bonusa robić. W sensie jak będę, jak, jak chcę, no to mogę robić, ale jak nie, no to wiecie, to jeszcze właśnie, właśnie wam nie powiedziałem, że jak nie chcę, to nie muszę robić, tylko wtedy nie jest nic zaliczone, no nie! No nie, no nie, no. Dla mnie teraz już się nie liczy precyzja, tylko żeby po prostu tam wylądować. Bo nie chcę sobie bardziej gardła, yy, wiecie, zepsuć, no jak ja to ująłem dziwnie. Zepsuć, no, no tak, no nie zepsuj sobie gardła, Wiktor, no tak. To niezłe określenie dałem. Nie wiem. No to już nagrywam pół godziny, a wy to pewnie mniej wi-, wy to pewnie mniej już widzicie, bo, bo to przecież muszę przycinać, ale tak to, to się nie da inaczej tego. Nie, no nie. Nie wybaczę sobie tego stuntu. Jeżeli go nie zrobię, to sobie go nie wybaczę i po prostu nie wiem. Bo to jest, to jest, e, no niby poziom trudny, ale jednak, no, no nie wiem, no tacy, nie wiem, profesjonalni stunterzy by to w pierwszej próbie zrobili. Nie to co ja. No i co ty, Franklin, bijesz powietrze? No. Co, coś ci powiedz? Co ci powie? Ja pier... To powietrze ci coś zrobiło? Bo nie, wida-, nie wydaje mi się, żeby ci to powietrze coś zrobiło. No nie wpadaj chociaż do tego basenu. Ten basen jest przeklęty jakiś, no. Nie, dobra, yy, popróbuję jeszcze z trzy razy i jeżeli mi nie wyjdzie, no to po prostu przechodzimy na stunt numer dwa, bo to nie ma sensu, żebym ja, wiecie, no nie ma sensu, żebym się po prostu, nie wiem, denerwował, bardziej gardło sobie psuł, jak to ująłem, ładnie, dziękuję bardzo. No i nie wiem, no i w sumie tyle, nie? No co? Franklin! Franklin! Ja cię zaraz zmienię, zaraz Trevor będzie robić stunty. A właśnie, z Trevorkiem też będą stunty. Ale to już jakieś powietrzne. No nie. Nie. Widzieliście, jak ja byłem blisko. Widzieliście, jak ja byłem blisko. Naprawdę. Chyba widzieliście. Widzieliście, jak ja byłem blisko.
No nie, no nie, no, no nie! Nie! No nie! Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, ile razy powiedziałem słowo nie w cały odcinek. Naprawdę, no takie rzeczy. Ah, żebym ja głupiego stunta nie miał wykonać przez trzydzieści siedem minut. No niestety. Stunty to jest ciężki orzech do zgryzienia. Ja się już nawet nie cieszę, że to zrobiłem. O, przepraszam. Nie. Dobra, zrobiłem to. Na szczęście. No ale i tak się tym nie cieszę zbytnio, bo... No bo no jednak zajęło mi to trzydzieści siedem minut. No i, no i co, no w sumie to nic, no. Dobra widzowie, kolejny stunt właśnie w dokach jest. No i chodzi o to, żeby wybić się z tej rampy, którą właśnie sobie postawiłem. Um, no i no nie wiem, jak to wskazać. E, wlecieć, e, nie, e, ty Franklin, co ty taki, co ty taki? I wleci na tamten dźwig, nie? Na tamten, na tamten dźwig. Czy to się uda? Nie wiem. Um, czy jest to prosty stunt? W miarę. No ale chyba nie dla mnie, nie? Bo ja tak, ja mówię prosty stunt, a później kurde robię go przez następne pół godziny. No ale zobaczymy, jak będzie teraz. Pierwsza próba. Nie wiem, czy Hakuchou to jest dobry motor do tego? Ty, prawie byłem, wow. Franklin, co ty zrobiłeś? Się muszę teraz tepać przez ciebie. No, jestem słaby w te stunty, to powiem tyle, ale chodzi o to, że ja sobie teraz ułatwię i... No bo szczerze, jest tam trochę ciężko wlecieć. Jest. Albo sobie tą rampę źle ustawiłem. Po prostu uznajmy, że jak um, sam wpadnę, to już e, będzie dobrze, bo, no bo jednak to jest duża prędkość, a Hakuchou też nie jest bardzo jakieś przylepne. Chociaż jak tam sam wlecę, to, to, e, to ten, to wtedy zaliczam. O kurde, ty, jakbym tam się dostał, to jeszcze lepiej by było, nie? Ja pierdzielę, ty. Prawie zrobiłem tego stunta. To teraz już się zamykam i ostre tryhardowanie.
Dobra. Mógłbym niby to zrobić, ale to bym musiał się tak zbugować, żeby stanąć na tym motorze, a to jednak nie jest takie bardzo proste. W ogóle to nie jest proste. No to co, witam na dźwigu. Aha, spadłem, dobra, nieważne. No to witam, witam w wodzie. No i w sumie to co, no to, to, to by było na tyle z tego odcinka. Kolejny odcinek będzie, coś tak czuję, że, że za tydzień um, będzie wstawiony, ale to jeśli tylko będzie, um, no nie wiem, jeżeli y, przez pięć dni, nie wiem, nie będzie, um, nie wiem ile teraz mam subskrypcji, jeżeli przez pięć dni nie będzie trzysta dwadzieścia pięć subskrypcji, no to będzie za dwa tygodnie albo w sumie i później, bo wiecie, no, Prze, prze, wiecie, no nie mam teraz ciągle też czasu, bo wiecie, szkoła, sprawdziany i tak dalej. No to co, żegnam widzowie was i widzimy się, mam nadzieję, że za tydzień. Cześć!